Siemanko, z tej strony Krzyś jeden, a dzisiaj jest ze mną Ciastek na Discordzie, ale na serwerze chyba też jest.
Siema.
I ogólnie, mm, Ciastek, mam do ciebie sprawę ważną.
No.
E, Pamiętasz, gdzie jest moja stara baza?
Nie mam.
Podlecisz tam na chwilę do mnie?
Nie mam, nie mam fajerwerek.
Ogólnie to widzowie, mam dla niego psa, którego stracił podczas wybuchu jego domku. Odbiło się to na nim.
Nie mam fajerwerek.
E, wiesz co, to... Bo nie chcę się oddalać z tego miejsca, bo je zgubię. Mm.
To wezmę od was może.
Weź sobie tam, z... wystarczy, wystarczy ci pięć. Znaczy ja na jednej tam dolatuję, ale... Mm, od razu widzowie, to taki szybki odcinek. Myślę, że spoko. Halo?
No.
Dawaj szybko. O, widzisz mnie? Chodź. Ej, nie rozwalaj, chodź do góry. E, sorry, że nieładnie zapakowane, ale w środku twój prezent. Możesz sobie odpakować. Chcę twoją reakcję nagrać. Jeszcze cześcika masz. Nazwałem go najlepszy przyjaciel, nie?
Dziękuję. Dziękuję.
I co, podoba się?
Tak. Ja też mam prezent.
Jaki? O.
Niech piesek tutaj zostanie. Piesek tutaj zostanie. Leć za mną.
No, lecę. Spokojnie, lecę, lecę.
Kurde.
Mm, prezent od ciastka za wszystko.
Gdzie to jest?
Co? Widzowie, wy to widzicie, to miał być szybki film. Dziękuję.
Jeszcze tam masz beacona?
Wiem, widzę.
Masz smycz?
Mam. A, a co, nie pójdzie za tobą?
To zrobić to?
Jeszcze się nie oswoił?
Znaczy nie, no już jest. To A mogę. Przecież on się teleportuje. Mogę sobie polecieć.
No tak, tylko jak polecisz, to on będzie się, będzie do ciebie szedł, wiesz, nawet z końca mapy. Czasami się tepa, czasami tepa, nie? Różnie. O, będzie szedł. Masz tu smycz. Dobra, więc widzowie, to by było na tyle. Yy, reakcja była epicka. Yy, no i bardzo dziękuję wam za oglądanie. Piu!